Dzień dobry moi drodzy, witam Was skądże indziej niż z Paryża. Em, niestety, em, wcześniejszy materiał zaginął w akcji, ale już po odrobinie problemów wracam do Was i znowu nadaję. Tym razem idziemy na zdjęcia przy zachodzie słońca na Pont Aleksander, czy a tam Aleksandrę. Nie wiem dokładnie jak to mówić, ale to jest taki, wiecie, bardzo, bardzo znany most. Em, zobaczcie, jaki przepiękny zachód słońca nad Sekwaną, w tle wieża Eiffla. Tak to można wyglądać. A tutaj wszyscy robiący zdjęcia i przepiękne, i przepiękny Kuba. <laughs> E, I przepiękne statuły, posągi, posągi na moście.
We were staying in Paris to get away from your parents, and I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out out on the terrace. I don't know if it's fair, but.
Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami z hotelu. E, teraz idziemy na śniadanie. Tutaj staję przy oknie, żeby trochę być bardziej oświetlona, bo jest tutaj na korytarzu dość ciemno. O, zobaczcie. I już właśnie przyjechała moja winda. Pyk. I jedziemy na śniadanko, zaraz Wam pokażę, bo naprawdę restauracja jest zacna. A więc zatrzymaliśmy się w hotelu twenty-five Hours Terminus Nord. I on się znajduje przy Terminus Nord, czyli przy dworcu północnym. Ehm, twierdzi się, że jest to dość niespokojna dzielnica. Jak na razie <laughs> wszystko u nas spoko. W tamtym roku też tutaj byliśmy i wszystko było spoko. I zobaczcie, tutaj e, mamy takie stanowisko, gdzie możecie sobie wy- wysłać pocztówki. Możecie tu sobie napisać, są koperty, są, e, jest papier i są jakieś stempelki. I kupić znaczek na recepcji i możecie w tej skrzynce wysłać list. A tutaj już idziemy do restauracji. Restauracja nazywa się Nani. Zobaczcie, tu jest. No i tak się prezentuje nasze śniadanko. Zobaczcie, jakie mamy tutaj pyszności. A tak się prezentuje restauracja. Tak jak powiedziałam, jest naprawdę piękna. W ogóle w Paryżu chyba nie ma brzydkich rzeczy. Kuba, w Paryżu są brzydkie rzeczy?
Nie ma, nawet ja jestem piękny w Paryżu.
Tak, to popraw włosy. <laughs>
Teraz jest
No, bardzo ładnie. Dobra, e, więc zajadamy.
I thought, how could I let you fall by yourself? Well, I'm wasted with someone else. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go down, then
Dobra, my się już spakowaliśmy. Kuba już tutaj zabiera e, walizę. E, I chciałam Wam szybko jeszcze pokazać nasz pokój. Kuba, bierzemy tą gazetę, czy nie? Już jedną mamy, wywalimy ją, dobra. Więc taka paryska gazeta. E, w tamtym roku były większe te gazety, takie wiecie, jak anonse takiego rozmiaru. A teraz są mniejsze, więc już ten klimat upadł. E, poza tymi czerwonymi zasłonkami widok z balkonu naprawdę jest ładny. Otworzę go. O, dobra, poszło. I zobaczcie. Typowe paryskie kamieniczki. Mega to wygląda, co nie? Tylko tutaj jest taki klimat w tym miejscu. Mega. E, idziemy dalej. Tu jest ten właśnie dworzec północny, Terminus Nord. Tu jeszcze są nasze drzwi drugie, balkonowe. Tu są jakieś tam siedzenia. O, Kuba wiąże buta. Tu jest nasze łóżko. Tam jest toaleta, z drugiej strony łazienka. Mój płaszcz, zobaczcie, taki wieszaczek. Tu mamy jakieś takie siedzisko. Więc taki dość eklektyczny ten pokój jest, ale ciekawy. No przede wszystkim balkon robi robotę tutaj, co nie? No, więc to jest już w sumie nasz drugi raz w, w Terminus Nord. I pomimo tego, że mega dużo się pozmieniało, to nadal nam e, się podobało. No, a teraz e, zmieniamy hotel. Lecimy do Hotel Fabric. Tak jest.
go down together. We'll get away with everything. Let's show them we are better.
Idziemy właśnie e, coś zjeść. E, przynieśliśmy sobie bagaż do hotelu, ale niestety możemy dopiero pójść do pokoju po piętnastej. E, więc przyjechaliśmy sobie e, coś zjeść, tak jak mówiłam, do takiej meksykańskiej restauracji, ale jeszcze w międzyczasie pokażę Wam troszkę takich paryskich widoków. No i my przyszliśmy teraz właśnie do e, meksykańskiej restauracji na e, obiad. E, zamówiliśmy do tego sobie takie koktajle, ja sobie wzięłam spritza, Kuba wziął sobie margaritę, zobaczcie, jak pasuje mu pod kolor e, sweterka. E, on sobie wziął też em, tacosy, ja nachosy, tak się prezentują nasze przystawki, a restauracja, w której jesteśmy, wygląda tak, zobaczcie, jak mega klimatycznie. Taki trochę meksykańsko-paryski styl.
No i przyszły nasze dania główne. Ja mam takiego bowla z łososiem, a Kuba ma mięsko i z warzywkami. Jeszcze nie daliśmy rady zidentyfikować, co to za mięso, ale już sprawdza Kuba w tłumaczu. Bo niestety menu jest po francusku. Tak w ogóle tutaj bardzo dużo menu jest po francusku i nie ma po angielsku. To jak?
Angus to nie ryba?
Angus to nie, raczej to nie wygląda jak ryba. A może, może...
Nie, szkocka rasa bydła domowego.
Tak, szkocka.
Hodowana dla mięsa.
Tak.
Pisałem Angus. Nie, no to jest jakaś wołowinka po prostu.
Wołowinka, tak. Kuba ma takiego steka z wołowiny. Desery, żeby nas dobić. E, ja mam tutaj panna cottę z marakują. A tutaj drugi deserek to jest serniczek z polewą czekoladową. Więc będziemy się toczyć po tym wyjeździe.
We were staying in Paris to get away from your parents. You look so proud, standing there with a frown and a cigarette, posting pictures of yourself on the internet, out on the terrace. We breathe in the air of this small town on our own, cutting glass with the thrill of it, getting drunk on
A tak się prezentuje restauracja z zewnątrz. Tiger Milk. Jeżeli byście chcieli, chcieli kiedyś przyjść, to jak najbardziej polecam. Moi drodzy, my skończyliśmy właśnie konsumpcję, ledwo żyjemy, bo tak się mega dużo najedliśmy. No, ale naprawdę jedzonko było pyszne, ale porcje były ogromne, ale powiem szczerze, że Paryż to jest takie cudowne miejsce. E, bardzo wszyscy są mili, jeżeli chodzi o restaurację, ulice też. E, ale no, mówię, naprawdę mega klimatyczne, mega fajne miejsce, super wyjazd jak na razie.
the past we were living in. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything, they'll say that I was clever.
Jeśli chodzi o metro w Paryżu, to jest to taki główny przede wszystkim środek transportu. Ale chodzi mi o to, że tutaj w metrze możecie spotkać naprawdę wszystkich. W tym dobrym kontekście i w tym złym kontekście, więc naprawdę w metrze dzieją się niestworzone <laughs> historie i metro żyje własnym e, życiem. E, Generalnie Paryż jest, że tak się wyrażę, bardzo kolorowy i w metrze przede wszystkim Znajdziecie bardzo dużo osób innych nacji. To jest takie śmieszne. Aha, to się nie otwiera. X D. To jest takie śmieszne, bo jak boję się zawsze, że kłapną mnie te drzwi. Aczkolwiek zawsze jak wychodzi się z tych tuneli, gdzie często mocno wieje, to widok zawsze zachwyca. Wysiedliśmy na stacji Saint Ambroise. Nie wiem, czy to dobrze mówię, ale to nieważne. I idziemy do naszego hotelu. Moi drodzy, właśnie przyjechaliśmy pod Louvre. Wysiedliśmy na złej stacji metra, więc musieliśmy przejść przez całą galerię.
No dobrej.
No dobrze, na dobrej, ale ze złej strony.
Poszliśmy do złego wyjścia.
Okej, zwracam słowie honor. Po prostu poszliśmy do złego wyjścia, musieliśmy przejść przez całą e, galerię e, karuzel. Coś takiego. Dobra, ale idziemy już na piramidę.
If we go down, then we go down together. We'll get away with everything. Let's show them we are better.
Show them we are, show them we are, let's show them we are, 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 show them we are. Tam jest wejście do muzeum. I te wszystkie bramki, tam milion e, rzeczy wam sprawdzają, więc e, nie można nawet chyba wody wziąć, prawda? Coś takiego pamiętam, że chyba wodę musieliśmy wziąć, ale już nie pamiętam, ale myślę, że uda nam się pójść, więc e, wam pokażę.
Mogło tak być.
No chyba, że nie będzie można mieć też kamery. A i taka ciekawostka, do dwudziestego szóstego roku życia w całej Francji, w Paryżu na pewno, em, macie wejściówki za darmo do państwowych muzeów, w tym do Louvru.
When we go down together, they'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get